Ty, a panie, a zatrudnić się można?
Oczywiście. Szefito tam jest na parkingu, menadżer też.
Ty, a, a jakie są wymagania, co trzeba umieć?
Panie, tylko pichcić, tylko pichcić, udawać, że się, tylko pichcić, jeździć na kursy i kasa leci. czterdzieści koła za kurs.
Nie, to nieźle. Ja to bym właśnie chciał pracę w terenie, bo ja to się lepiej odnajduję w takiej robocie, bo to siad na dupę to mnie nie interesuje takie gotowanie. Ja to mógłbym być, wiecie, takim interwencyjnym albo do ochrony może, to ja bym się nadał.
No, albo na przykład pan może sobie na rybkę zarobić. pięćdziesiąt pan...
Nie no, co ja będę stał z kijem, kurwa panie, mnie to do, do walki ciągnie. Ja to wolę pracę terenową, właśnie jakieś kursy robić albo coś takiego, nie?
A jak?
A pan woli
Ty.
Jak pana, jak pana ciągnie, jak pana ciągnie ten tak do pracy, do pracy,
rolki czy wrotki?
No, no.
a pan coś, a pan coś tam, kurde, w
Siema.
Siema, siema.
nielegalu działa, czy sam legal?
A byle co, może być nielegalne, legalne, byle kasa by była, nie? I żeby akcja była, bo ja to nudy nie lubię.
Ale masz stópki.
Dzięki.
Szefito tutaj pan zainteresowany.
Dobry, ja byłbym zainteresowany jakąś robotą, taką raczej w terenie, typu właśnie jakiś, nie wiem, ochroniarz albo że jakieś kursy robić. No, taki człowiek od brudnej roboty, szukacie kogoś takiego?
Wydaje mi się, że ty jesteś tu na pięć minut.
Jak na pięć minut?
No tak mi się wydaje.
A co to znaczy, że co?
Patrząc na... Że jesteś tylko na chwilę tu.
Ale że w lokalu, czy że w robocie bym był pięć minut?
Na wyspie.
A czemu na wyspie?
No nie wiem, tak mi się wydaje, żebyś był na chwilę tylko.
Nie, no gdzie, no panie. Ja może byłem w więzieniu, ale to nie od razu powód, że mnie dyskryminować. No byłem w więzieniu i się tam zresocjalizowałem, już nie robię pojebanych rzeczy.
Ja nic się nie powiem.
No delikatnie może mi czasami odpierdala, ale ja chcę się na naprawić. No a bez pracy takiej w miarę legalnej to będzie ciężko.
Mhm.
No to jak będzie?
Kiedy byłeś ostatni raz na wyspie?
Yy, nie wiem, nie pamiętam, ale wtedy do więzienia trafiłem i dzisiaj wyszedłem.
Widać. Widać właśnie.
A co jest w tym złego? No panie, no, co tam do więzienia trafić? No już się zresocjalizowałem.
No nic, no nic, no nic. No mogę cię zatrudnić.
Przecież ja tam nic złego nie zrobiłem, no zabiłem dwóch ludzi po tuwu kafe, no ale po tuwu to same chuje są. To ich nie szkoda.
A i, i, i czternastkę dostałeś, czy siódemkę?
Ale co?
Za zabicie?
Yy, nie no, dostałem siedemdziesiąt dwa, z tego co pamiętam.
Co siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt... siedemdziesiąt, o, o, pardon, siedemdziesiąt dwa dni?
No chyba tak, z tego co pamiętam. Ale szybko mi pobyt minął, bo to tam... No się resocjalizowałem i czas minął jak... Jak z kija strzelił.
Dobra.
No.
No nic, na okres próbny cię mogę wziąć, to chłopaki przy- przeszkolą co i jak, pokażą ci.
No, no to abym się... A to co, do ochrony, jo?
Nie, na kursy.
A na kursy, a bym musiał gotować, bo ja to tam wolę pracę w terenie, nie?
Jeździć.
No to ja mogę jeździć, ja, ja se tam poradzę, ja to jestem samowystarczalny.
Sama jazda.
Tylko klamę mi dać, ja się i obronię, i tam o biznes zawalczę.
Ja to Karol, wytłumacz mu co i jak.